Pana prezesa chciałam jeszcze dopytać o kwestię zamachu smoleńskiego, o którym pan prezes cały czas mówi w takim właśnie kontekście, że to był zamach, to jest jedyna wersja, natomiast politycy pana partii nie wszyscy są skłonni przyznać, że rzeczywiście ten zamach był. Między innymi Marcin Horała w rozmowie z Panoramą ostatnio nie chciał o tym mówić. Tobiasz Bocheński tak samo nie do końca mówi o tym, że był zamach, tylko o przesłankach, więc pytanie, jak pan ocenia takie zachowanie?
Kto, ale przepraszam, ale jakie drugie nazwisko, bo ja nie dosłyszałem.
Bocheński, Tobiasz Bocheński.
Tobiasz Bocheński?
Tobiasz Bocheński, tak.
Tak.
A, no to ciekawe. To ja mogę pani powiedzieć tylko tak. No, to są oczywiście oceny indywidualne. To są osoby, które w tym czasie, kiedy to miało miejsce, nie były z nami i być może no, popadły w pewną zależność od tej bardzo intensywnej propagandy, która wtedy została zastosowana po to, żeby no, tą gigantyczną kompromitację rządu Tuska, no i zbrodnię Putina. Poza tym no, też ktoś rozdzielił te wizyty. Powinna być ta wizyta odbyta razem przez prezydenta i premiera. Wtedy na pewno do tej tragedii by nie doszło, nie doszłoby do zamachu. I być może, że to jakoś na nich wpływa, być może, że uważają, że ze względów no, innych, o których tutaj już proszę wybaczyć, nie będę mówił, stosują tego rodzaju taktykę. No, porozmawiam z nimi na ten temat. Dobrze, że pani to powiedziała.